Psychicznie się marnowałam, bo byłam zestresowana, że moje dziecko nie chce jeść. Cześć kochani, witajcie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na odcinek, który będzie taką stricte pogadanką, w której troszeczkę poopowiadam Wam o rozszerzaniu diety mojego drugiego syna Feliksa. Zdecydowałam się na ten odcinek, ponieważ yy, to rozszerzanie diety wygląda zupełnie inaczej niż w przypadku Leona, jest dużo trudniej i po prostu jest inaczej. Myślę, że y, dzięki temu, że mój drugi syn właśnie jest taki inny, to nabrałam takiego naprawdę fajnego przeświadczenia zdroworozsądkowego, że każde dziecko jest naprawdę inne i nie ma sensu się porównywać. Ale z drugiej strony jestem przekonana, że tego typu filmy będą dla innych mam swego rodzaju pokrzepieniem i takim, wiecie, trochę y, podejściem w stylu kurde, ja mam tak samo. Tak samo moje dziecko nie chce jeść, mam te same problemy i to jest okej, to jest normalne, że może się tak zdarzyć. I dzięki temu mam nadzieję, że część z Was przestanie się obwinać i zadawać sobie pytanie, co zrobiłam źle. Mamo, moim zdaniem nic nie zrobiłaś źle, tylko po prostu Twoje dziecko ma takie, a nie inne potrzeby i w tym momencie tak, a nie inaczej wygląda jego potrzeba żywieniowa. Tutaj mam rozstawioną kamerkę i herbatę. Mam nadzieję, że Wam w tle to nie <laughs> będzie przeszkadzać. Co ważne, pamiętajcie, że podstawą żywienia każdego dziecka do ukończenia roku jest mleko. Czy to mleko mamy, czy mleko modyfikowane, to jest absolutnie podstawa. Dlatego też wszystko to, co podajemy, cały czas jest nazywane rozszerzaniem diety. Wiadomo, że jeżeli to idzie tak jak w przypadku Leona, czyli e, widać tego efekty, widać, że dziecko się najada, no to wiadomo, że w to miejsce zmniejsza się ilość karmień, zmniejsza się ilość podawanego mleka. Natomiast w przypadku, jeżeli idzie to tak jak w przypadku Feliksa, który tylko próbuje, e, dotyka, no to trudno tu mówić o ograniczonym ilości e, karmienia, skoro e, on się tym nie najada. To jest dla poznania smaku, poznania faktury, poznania konsystencji, ale nie dla mm, żywienia takiego sensu stricte. Ale o historii naszego żywienia opowiem na końcu. Ten film chciałabym rozpocząć od pokazania wszystkich przydatnych y, rzeczy i gadżetów, które ułatwiły mi przejście mm, przez tą drogę rozszerzania, a jeżeli nie ułatwiły, to chociaż ją urozmaiciły. Może zacznę od czegoś, czego tutaj nie widać, czego nie ma, czyli krzesełko do karmienia. Fajnie jest, aby wybrać takie krzesełko do karmienia, które spełni Wasze wszystkie oczekiwania i Wasze potrzeby. Trudno mi tutaj Wam powiedzieć, że tylko IKEA Antilop, tylko jakieś tam inne Timba Bo ja nie wiem, jakie są Wasze potrzeby, jakie są Wasze oczekiwania, jakie są Wasze możliwości finansowe i jak w ogóle Wasze dziecko w danym krzesełku się czuje. To, co ja mogę dorzucić od siebie, to to, że y, pamiętajcie, że najważniejsze jest y, regulowana podstawka pod nogi. I tutaj super ćwiczenie. Spróbujcie teraz wziąć sobie coś do jedzenia i jeść z nogami u góry. Przeżujcie to. No nie zrobicie tego. To jest po prostu fizjologicznie bardzo trudne. I tak samo trudne jest to dla naszych dzieci, a co dopiero, jeżeli w ogóle mówimy o tym, że one się dopiero uczą jeść. Także pamiętajcie, regulowany podnóżek to jest absolutny must have. Pozostałe wszystkie inne mm, rzeczy mogą być walorami, ale nie są one niezbędne. Jeżeli chodzi zaś o wybór samego krzesełka do karmienia, to powiem Wam, że tak naprawdę teraz decyzję za mną, za mnie podjął Rafał. Ja chciałam właśnie Timbę, on zamówił jakieś inne. Tutaj Wam e, pokażę, jak to krzesełko wygląda i jak ono funkcjonuje. Jest drewniane, jest podobne do, do, do Timby. Co ważne, ono nie ma mm, tego, wiecie, y, talerzyka, tej podstawki. Ja gdybym miała zamawiać krzesełko, na pewno zdecydowałabym się na to y, właśnie z tą nakładką. Nasze krzesełko jest możliwe do przystawienia wyłącznie do stołu. Są tego plusy, są tego minusy. Uważam, że minus jest taki, że w przypadku, kiedy załóżmy y, Felix je drugie śniadanie, a ja coś robię w kuchni, no to mogłabym go ze sobą zabrać, bo miałby ten stoliczek i wówczas miałby gdzie jeść. Natomiast my musimy te posiłki spędzać y, przy stole, co ma swój plus, bo wtedy zwykle jestem obecna podczas tego posiłku, jemy razem, on widzi, że ja też jem, także tutaj są na pewno duże plusy takiej sytuacji także. To jest takie typowo, wiecie, podejście, jeżeli chodzi o B L W, czyli o to jemy razem, jemy to samo. Generalnie to, co mogę Wam powiedzieć, to ja Wam osobiście nie polecam krzesełek, które mają dużo szczelin, które są, y, mają na przykład ten stolik i na tą stolik jeszcze nakładkę i jeszcze coś tam, bo słuchajcie, dziecko y, wszędzie to jedzenie y, wciera i no niestety, ale mm, potem trzeba to umyć, wyczyścić, nierzadko wyszorować, bo na przykład postanowiło wetrzeć buraki albo inny sos pomidorowy z tartą cukinią, a to wszystko zmywa się dosyć trudno, także im prostsze krzesło, im mniej jakichś dodatkowych elementów, z mojego punktu widzenia, tym lepiej. Jeżeli zaś chodzi o przygotowanie jakieś takie merytoryczne, no to wszystko zależy już tutaj od Waszych potrzeb i od Waszego podejścia do tematu. Ja jestem typem e, człowieka instrukcji, człowieka, który lubi się przygotować, lubi pewne rzeczy wiedzieć i e, dlatego zawsze korzystam z literatury. Jeżeli chodzi o e, Leona, to już przy nim korzystałam z ala antkowych m, przepisów B L W. Tutaj jest akurat nowe, ponieważ te pierwsze mam pożyczone koleżance.
Korzystam z nich do dzisiaj, ale na pewno już trochę mniej niż yy, kiedy to miało miejsce z Leonem. Natomiast tutaj mam drugą książkę, jest to y, Chrup Mlask Mniam y, autorstwa Michaliny Klukowskiej. Jeżeli mm, obserwujecie y, Michalinę, mm, która prowadzi swój profil u Wojtusia na talerzu, to właśnie jej autorstwa jest ta książka. Polecam ją bardzo, ponieważ pierwsza część tej książki, zaraz Wam tutaj pokażę, to jest taki dział wszystko, co trzeba wiedzieć o rozszerzaniu diety małego dziecka. Drugi, trzeci, nie, trzeci rozdział jest o żywieniu starszego dziecka. Także jest to książka, która przyda się także rodzicom już dzieci starszych. To, co jest w niej fajne, to to, że jest taki plan żywienia, plan rozszerzania diety, w którym macie mm, po prostu gotowy układ. Co którego dnia podajecie wraz z gotowymi przepisami. Dla mnie mega. Ale oczywiście y, nie poszłam zgodnie z tą metodą, ale o tym dlaczego, to opowiem już po prostu na koniec w historii rozszerzania diety Felka. Druga połowa książki składa się z przepisów, także jeżeli nie wiem, co dziś na obiad, zaglądam do książki i zwykle jakąś inspirację znajduję. Z Feliksem jest jednak trochę inaczej, ponieważ on je trochę inaczej. No i poza tym mam starsze dziecko, które wiem, że jak coś ugotuję, też bym chciała, żeby to zjadło. Także dieta Feliksa na pewno jest bardziej monotonna, ale z drugiej strony w tygodniu, kiedy Leon je obiady w przedszkolu, nie mam takiego parcia, że musi zjeść ten obiad w domu i wtedy staram się robić takie rzeczy, yy, które właśnie yy, powinny znaleźć się w menu roczniakach, w tych, w tych słynnych pierwszych chyba stu posiłkach dziecka, jakoś tak to się yy, mówiło. Teraz przejdźmy do gadżetów. Yy, przede wszystkim chciałabym Wam pokazać łyżeczkę. Łyżeczka LOVI jest moim zdaniem absolutnie mm, wspaniała do rozszerzania diety. Przypomina taką łopatkę, do tego jest w przepięknym, estetycznym, beżowym kolorze, w sam raz dla smutnej beżowej mamy. W zestawie jest taka beżowa i brązowa. Ona ma tutaj taki bardzo fajny, płaski kształt, przypomina trochę taką łopatkę i dzięki temu mm, nadaje się ona idealnie do rozszerzania diety. Pamiętajcie, że bez względu na to, jaką, jakim sposobem decydujecie się rozszerzać dietę, czy metodą tradycyjną, czy rozszerzaniem diety, to taka łyżeczka Wam się po prostu przyda, bo zawsze coś tam trzeba będzie choćby czy jakąś zupkę na tej łyżeczce podać i te z LOVI moim zdaniem są super. Wiem, że też są polecane łyżeczki z Rossmanna, ja już finalnie ich nie kupiłam, bo po prostu <laughs> mam też trochę łyżeczek jeszcze po Leosiu i stwierdziłam, że nie jest mi ich aż tyle potrzebnych, a y, zainwestowałam właśnie te z LOVI. Nie pamiętam, ile za nie zapłaciłam, ale w sklepie Mama i ja coś około dwudziestu chyba trzech czy dwudziestu pięciu złotych. Moim zdaniem jest naprawdę ta łyżeczka bardzo fajna. Dalej mamy kubki. Tym razem chciałabym Wam pokazać dwa, czyli BBox, standardowy kubek, mój absolutny must have, ulubiony. Ja bardzo Wam polecam te kubki.
One są dosyć trwałe. Wiem, że są legendy, że jak dziecko bardzo nim rzuca, to pękają. No wiadomo, no jak wszystkim. Natomiast nam się odpukać jeszcze nie zdarzyło. Co fajne, mają wymienne słomki. W zestawie ze słomkami jest zawsze świeży czyścik, także y, ja Wam bardzo polecam BBoxa. U nas jest to ten bidon, który sprawdził się Felkowi. I muszę przyznać, że Felek nie zaczął od początku mm, zasysać, ciągnąć tej wody, natomiast finalnie je, metodą y, tak naprawdę nawet nie, że prób i błędów, po prostu podawałam konsekwentnie, codziennie po kilka razy, aż w końcu zassał i się udało. Pamiętam, że też y, moją metodą było na mus, czyli w końcu któregoś dnia podałam mus, żeby go nauczyć zasysać. Wcale nie wpychałam tego musu w słomkę, tylko podałam sam mus, a potem podałam bidon. I pamiętam, że y, wtedy trochę mu się ten odruch mm, ssania załączył. Tutaj mam drugi bidon, bidon tym razem z LOVI. Słuchajcie, y, nie wiem, co mam Wam powiedzieć o tym bidonie, bo mm, ja go nie lubię, powiem szczerze. Y, on jest niby spoko, niby też jest ta sama konstrukcja, która w bidonie mm, Beboxa. Jest w sumie niewiele tańszy, bo zapłaciłam za niego chyba trzydzieści pięć złotych. Natomiast mówiąc szczerze, dla mnie montaż tego bidonu jest na tyle skomplikowany, że mi z niego przecieka. Yy, wiecie, Felek jest bardzo niecierpliwym, płaczącym dzieckiem i ja jakby nie mogę się zastanawiać, jak tu co skręcić, tylko staram się byle szybciej. O, widzicie? Nawet, no nie wiem, wydaje mi się, że tu jest szerzej, tu jest mniej. Kapie mi, po prostu z tego bidonu mi kapie. Już wiele razy, jak w niego wlałam wodę, mówię, co mam tak mokro w tej torbie? A okazało się, że po prostu e, nieszczelnie zakręciłam i woda mi się z niego przedostała. Więc może mam do niego uraz, może coś ja źle zrobiłam. Natomiast jak miałabym wybrać e, bidon LOVI czy bidon BBox, to zdecydowanie polecam bidon z Beboxa. Poza tym nie wiem, bo jakby używam go bardzo krótko, czy ten LOVI ma wymienne słomki, czy za każdym razem trzeba kupić nowy bidon. To jakby tutaj nie wiem, jaka jest odpowiedź. Kolejny gadżet to talerzyk. Jeżeli chodzi o talerzyk, drogie mamy, moim zdaniem albo mam zły stół, bo to przy Leonie było to samo, albo te wszystkie y, przypinki to jest pic na wodę i fotomontaż i bez względu, czy położycie jedzenie na stole, czy na talerzu, czy na takim czymś, y, to jakby nie ma znaczenia. Kompletnie to nie ma znaczenia. Felek umie te wszystkie mm, oderwać talerzyki, więc y, leci on tak samo jak y, taki zwykły talerzyk z Ikei. Generalnie ja marzyłam o tym, <laughs> tym y, krokodylku z Don, Bardi, Done by Deer już przy Leonie. Leon go nie miał.
Bardzo dużo rzeczy ma używanych po bracie, dlatego zdecydowałam, że dostanie nowy talerzyk. Lepiej się sprawdził ten talerzyk niż okrągły, dlatego, ponieważ okrągły talerzyk jest to miejsce, to jedzenie jednak umiejscowione, że któreś jest bliżej, a któreś jest dalej. Natomiast tutaj, kiedy ten krokodylek ma, mm, jest w tą stronę podzielony, to każde jedzenie jest tak samo blisko. I zauważyłam, że musiałam obkręcać talerz Felkowi, żeby był zainteresowany czymś, co jest u góry. Bo jak nie, to brał tylko to, co było y, blisko, a tych innych rzeczy po prostu nawet nie chciał po nie sięgać. A tutaj od razu sięgał po wszystkie. Ale jak był taki malutki na początku, nie mógł sobie za bardzo z tymi mniejszymi tutaj przegródkami poradzić, dlatego kładłam po prostu jedzenie później na stole. Ale teraz już jest ok, korzystam z tego talerza i muszę przyznać, że jego design bardzo mi odpowiada. Zresztą jak widzicie, to są moje kolory tutaj, zieleń i mięta do jedzenia, bardzo mi te kolory odpowiadają. Także generalnie polecam Wam ten talerzyk pod takim kątem, że jest bardzo ładny, myję go w zmywarce, nic tutaj się z nim nie dzieje. Natomiast jeżeli chodzi o samo to ssanie, być może to jest wina blatu mojego stołu, bo ze wszystkimi e, tymi przystawkami, a mam z różnych firm e, takie rzeczy, jest dokładnie tak samo. Każ, nic nie trzyma mi się dobrze, wszystko mi gdzieś tam mm, się odkleja. Dalej pokażę Wam śliniaki. To jest pierwszy typ śliniaka. E, to jest śliniak silikonowy z tak zwaną kieszonką. I powiem Wam szczerze, że ja tych śliniaków nie lubię. W przypadku starszych dzieci może jest trochę lepiej, tak jak w przypadku na przykład Leona. No, Leon już nie korzysta ze śliniaków, ale powiedzmy, no jak był starszy, powyżej roku. Natomiast w przypadku małych dzieci, moim zdaniem to jest absolutnie e, niefajna rzecz, dlatego, ponieważ tutaj i tak jest szeroko i cokolwiek dziecko je, i tak tutaj, wiecie, wszystkie te góry bodziaków, koszulek się plamią. Także moim zdaniem rozwiązanie bez sensu, bo skoro to mi w żaden sposób nie chroni ubranka, okej, no chroni tutaj, ale jakby tutaj ten bodziak i tak jest brudny, więc on i tak jest, już nie nadaje się na większe wyjścia, tylko jest bardziej traktowany jako po domu, czy właśnie do jedzenia, no to dla mnie to jest bez sensu. Poza tym musicie mm, uważać, że jak dziecko pije i tutaj wylewa wodę, to jak ściągacie, to to wszystko się wylewa. Trzeba pamiętać, żeby przy zdjęciu trzymać tutaj y, tą kieszonkę tak, żeby nic się po prostu nie wylało. No to więc zapytacie, jaki śliniak? Ano, drogie mamy, moim zdaniem te są najlepsze. To nie jest absolutnie współpraca. MoonBloom bardzo polecam. To jest jedyny śliniak, który kupiłam dla Felka, bo pozostałe dwa, tak jak wam mówiłam, chcę, żeby miał też coś nowego do jedzenia. Natomiast yy, Do rozszerzania diety, nie do jedzenia. Natomiast pozostałe dwa ma po bracie, które są naprawdę w rewelacyjnym stanie, nic się z tymi śliniakami nie dzieje, yy, dlatego, yy, dla, dlatego też mogę je polecić, bo korzystam z nich już ponad dwa lata, także to jest naprawdę mm, długi czas. To jest akurat nowy, który kupiłam dla Felusia. One tutaj bardzo fajnie przylegają przy szyi, z tyłu zapinane są na dwa guziki. Co ważne, tutaj przy rękawku jest gumeczka, więc łatwo można rękę wyjąć, ale jednocześnie ta gumka przylega, dzięki czemu to jedzenie y, nie wpada nam mm, właśnie, żeby zabrudzić wodę. Tutaj także mamy kieszonkę, ta kieszonka jest dosyć taka obszerna. Jedyna wada tych śliniaków jest taka, że moim zdaniem najlepiej po każdym jedzeniu jest je po prostu wyprać. Także y, dobrze, że mam trzy te śliniaki. W sumie to puszczam je już obojętnie z jakim praniem, czy puszczam kolorowe, czy dziecięce, to po prostu akurat w to pranie mm, ten śliniak leci, żeby były czyste, a że pralka chodzi codziennie, to zawsze do czegoś tam się dorzuci. Moim zdaniem te śliniaki są absolutnie genialne, także zobaczcie, prane bardzo często, a nic się nie dzieje ani z kolorem, ani z aplikacją, ani tutaj z szyciem, także MoonBloom bardzo Wam polecam. To, czego tutaj jeszcze nie mam, ale dogram Wam i wrzucę przebitkę, to kubeczek. Oczywiście kubeczek już dla Felka podaję różny, zależy jaki mam pod ręką. Czasami są to z Ikei, czasami jest to zwykła szklanka. Natomiast do nauki picia oczywiście mamy Doidi. To jest kubek, który mamy także po Leosiu. Felek jeszcze, ta koordynacja samodzielnego trzymania w ogóle mu nie idzie, ale generalnie jak tylko widzi ten kubek, to wie, że to jest jego kubek do picia wody. Pokazuje palcem, że chce się z niego napić. Ja Wam bardzo polecam. Wydaje mi się, że przy Leonie sprawdził mi się bardzo i wydaje mi się, że jak Felek też zacznie bardziej tutaj koordynować te ruchy, to na pewno także y, będzie to y, pomocne przy nauce picia wody z kubka. Jeśli chodzi o gadżety, to na tyle. Natomiast teraz chciałam Wam opowiedzieć, jak wygląda historia rozszerzania diety z Feliksem. Otóż słuchajcie, e, to jest zupełnie inny przypadek niż Leon. Leon jadł chętnie, Leon od początku był zainteresowany jedzeniem, natomiast Felek niestety nie. Prawdopodobnie wpływ na to miała po prostu najzwyczajniej w świecie gotowość, a raczej jej brak. Leon usiadł, jak miał sześć miesięcy i dwa tygodnie. Felek usiadł nieco później, bo miał około, to było na pewno po skończonym siódmym miesiącu, także zdecydowanie później. My byliśmy cały czas pod opieką fizjoterapeutki i ja sadzałam do jedzenia Feliksa po szóstym miesiącu za zgodą fizjoterapeutki. Nie zrobiłam tego samodzielnie, dobrowolnie, tylko właśnie po konsultacji. Moim zdaniem Felek nie był gotowy. Ja się uparłam, że on musi usiąść, że musimy zacząć B L W, a on w ogóle nie... Y, może i był zainteresowany tym, co ja mam na talerzu, ale to jest tak samo, jak włączam telewizor, jest zainteresowany pilotem, który aktualnie używam. On y, nie był gotowy do jedzenia.
I tu jakby ja się bardzo zniechęciłam, bo przygotowywałam to jedzenie, gotowałam, codziennie parowałam mu coś, a to w ogóle nie miało sensu, bo on tego nie jadł. I wiecie, marnowałam czas, marnowałam produkty, marnowałam czas, zdrowie, siły i jakby tutaj mm, psychicznie się marnowałam, bo byłam zestresowana, że moje dziecko nie chce jeść. Bardzo mocno to przeżyłam i poddałam się. Ja gdzieś na początku drogi mówię, nie, w ogóle to rozszerzanie diety to jest bez sensu, nic nam nie idzie. No oczywiście, że nam nie szło, bo ja też nie miałam do tego jakby serca, po prostu. Natomiast y, finał był taki, że zaczęliśmy oczywiście kawałkami, podobnie jak w przypadku Leona. Y, zaczęłam od mm, brokuła, kalafiora, marchewki, dyni, wiecie, tych podstawowych warzyw. Pierwsze owoce weszły dopiero po trzecim tygodniu, ale to wszystko szło tak bardzo, wiecie, wolno, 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 opornie. Natomiast musicie wiedzieć, że od początku też wchodziłam w mm, metodę jakby nie stricte B L W, ale żywienia mieszanego, czyli kupowałam też słoiczki, bo już później, wiecie, no nie chciało mi się parować tego kalafiora, jak wiedziałam, że on go nie zje, to wolałam kupić ten słoiczek, skoro i tak wiedziałam, że tego nie ruszę. Natomiast moje B L W polegało na tym, i to jest też ważne, pamiętajcie, że B L W to nie jest podawanie dziecku jedzenia w kawałkach, tylko to jest metoda polegająca na samodzielności dziecka, czyli dziecko ma wybór i to dziecko decyduje o tym, czy je i w jaki sposób je. Także ja mu podawałam w miseczce tą, mm, ten słoiczek i ten słoiczek fakt, że był wszędzie, ale to był wybór Felka. To Felek decydował, czy się obliże, czy się nie obliże, ale oczywiście ja też ingerowałam łyżeczką, tak, żeby mieć nadzieję, że coś tam do brzucha wpadnie. Także tak to u nas wyglądało. Później już się trochę poddałam i zaczęłam, yy, przestałam gotować. A przepraszam, jeszcze przez jakiś moment gotowałam i to, czego nie zjadł w kawałkach, blendowałam na zupki, ale potem mieliśmy troszeczkę problemy. Także przestałam to robić i zaczęłam kupować słoiczki. I tym sposobem Felek z B L W przeszedł na słoiczki. Czy jestem zła? Czy jest mi przykro? Nie. Moje dziecko po prostu nie życzyło sobie jedzenia w kawałkach, życzyło sobie słoiczki i dokładnie to ode mnie otrzymało. Jeżeli chodzi o y, dokładnie ramy czasowe, to Wam nie powiem, jak to było, ale na przykład jeszcze jak byliśmy na Cyprze, to był lipiec, no to w lipcu miał Feluś dziewięć miesięcy, niechętnie jadł nawet słoiczki. Więc y, wiecie, to też nie było tak, że ja kupowałam słoiczek i hura, mamy z głowy. Nie, on po prostu mm, nie był zainteresowany tym jedzeniem. Trochę zjadł, trochę nie, czasami zjadł trzy łyżeczki, czasami sześć, czasami wcale. I to nie miało znaczenia, czy mówimy o wytrawnym słoiczku, czy słodkim. Także to też jest chyba ważna informacja. No i nagle przyszedł przełom, to już właśnie jak wróciliśmy z Cypru, to był mniej więcej końcówka lipca, że on się bardziej tym jedzeniem zainteresował. Gdzieś ta gotowość, jego też chęć yy, sama nadeszła. Czy je? Nie je. Yy, ja nie widzę, żeby on jadł jakieś takie duże ilości. Na pewno próbuje, na pewno się bawi, na pewno w tym wszystkim miesza. Yy, I raz posiłek trwa mm, dziesięć minut, a innym razem szesnaście sekund.
Żywienie dziecka to jest roller coaster totalny i naprawdę nie chcę powiedzieć, że zazdroszczę rodzicom, którym to wychodzi lepiej, natomiast pamiętam, jak to było z Leonem. Wszystko szło książkowo idealnie, a tu po prostu wszystko pod górę, wszystko nie tak. Ale tak się zdarza, tak się zdarza i jestem pewna, że w końcu nadejdzie ten dzień, gdzie ja upiekę tego naleśnika i dziecko będę widziała, że zjadło, nie tylko się pobawiło, nie tylko pomemlało, nie tylko spróbowało, ale że zjadło. I bardzo na ten moment czekam, bo cały czas jeszcze tak naprawdę mm, tego nie doświadczyłam. Natomiast y, próbuję cały czas. To co, to, co mogę Wam powiedzieć, to to, że niby teraz powinno się wejść, już powinnam wejść w ten etap, że tych posiłków jest więcej regularnych, czyli tam powiedzmy cztery czy nawet pięć, ale po co? Jeżeli nie zjada nawet tych trzech, które mu proponuję, to po co? Także wiecie, tutaj mam też taki trochę problem z samą sobą po prostu, żeby się przestać tym przejmować, bo nie będę ukrywać, że, że to tak mi pod przychodzi lekko, ale jestem coraz bliższa zrozumienia, że yy, po prostu tak jest. Tak jest i ja to muszę zaakceptować. Jeżeli chodzi o to, co proponuję Felkowi, stawiam na posiłki, które nie wymagają ode mnie dużego nakładu czasowego, bo jeżeli on i tak z tego nie korzysta i nie zjada, no to po co mam spędzać półtorej godziny w kuchni? Jeżeli chodzi o posiłki, to tak jak zaczęłam Wam mówić, proszę, wszystko staram się robić szybko, czyli stawiam na przykład na jogurt z owocami i amarantusem, albo na jakieś takie placuszki. Wszystko to, co robię dla Leona, typu naleśniki, placuszki, omlety, wszystko to zawsze podaję też Felkowi. Z Felusiem mam o tyle łatwiej, że nie ma nietolerancji, alergii na białko mleka krowiego, dlatego wchodzą w grę właśnie jogurty, mleko, twarożek. Mogę mu podać kanapkę z twarożkiem, często podaję mu kanapkę z twarożkiem. Co tam, kochanie? Chcesz? Dobrze, damy Ci nianię. Proszę. Są to rzeczy, które naprawdę ułatwiają rozszerzanie diety jak kanapka. Zdarza mi się, że piekę chleb sama, ale umówmy się, no przy Leonie miałam więcej czasu, miałam tylko jedno dziecko. Teraz robię to bardzo rzadko i po prostu kupuję dobrej jakości pieczywo w piekarni, ale drogie mamy, zdarza mi się też podać dziecku bułkę z Lidla. Także to nie jest tak, że jak chleb to tylko z piekarni, a bułka z Lidla absolutnie, bo tak nie jest. Oczywiście nie solę potraw, nie dodaję cukru, ale już jeżeli chodzi o gotowe produkty typu danie odrobiny humusu na kanapkę, czy na przykład właśnie podanie pieczywa, które na pewno w sobie zawiera tą sól, to tutaj już podchodzę z rozsądkiem, bo nie mam na to czasu i po prostu tak muszę sobie poradzić.
Jeżeli zaś chodzi o obiady, to yy, pomyślałam, że jeżeli Was ten temat interesuje, to przede wszystkim zachęcam Was do regularnego śledzenia moich vlogów, gdzie tam pokazuję co jakiś czas, co przygotowuję do jedzenia. Myślę, że może to być dla Was fajną inspiracją, zwłaszcza że ja naprawdę nie poświęcam dużo czasu na te posiłki i myślę, że mm, to jest mój klucz do sukcesu, że jeszcze nie zwariowałam przy tym rozszerzaniu diety, bo skoro to nam nie idzie i jeszcze poświęcam się bardzo w gotowanie, to na pewno byłoby mi trudniej. Jeżeli bardzo nie mam czasu, to na przykład gotuję też samą kaszę albo sam makaron i podaję słoiczek jako sos. Także słuchajcie, tak też mi się zdarza. Rozszerzanie diety to absolutnie nie jest prosta rzecz, to nie jest bułka z masłem. To jest y, trudna, ciężka praca każdej mamy. Gwarantuję Wam, że nie każda mama przygotowuje za każdym razem przepiękne posiłki prosto z Instagrama, bo tak się po prostu nie da, zwłaszcza w momencie, kiedy dziecko średnio chętnie je. A tymczasem muszę już kończyć, bo jak widzicie, Feluś jest... Proszę! Bo jak widzicie, Feluś jest już zniecierpliwiony, muszę teraz poświęcić czas jemu, pewnie pójdziemy na jakiś spacer. Pamiętajcie proszę o zostawianiu komentarzy, kciuków w górę, subskrypcji kanału, klikaniu w dzwoneczek, to wszystko mm, pozwala mi rozwijać ten kanał, zwiększa zasięgi. Jeżeli znacie jakieś mamy, które są na etapie rozszerzania diety i potrzebują też takiego duchowego, emocjonalnego kopa mm, i wiecie, pokazać im, że nieraz możemy być super przygotowani, mieć pełną wiedzę, ale jeżeli dziecko nie jest gotowe, to po prostu głową muru nie przebijemy, to koniecznie wyślijcie im e, czy mój profil na Instagramie, czy link do mojego kanału na YouTubie i zobaczą, że po prostu no życie to nie je bajka i to nie wygląda tak, jak jest napisane we wszystkich mądrych poradnikach i książkach. Ściskamy Was, do zobaczenia niebawem! Pa!